Dlaczego nie byłaś mu harpią drapieżną, chimerą, bachantką, muzą na drabinie? Dlaczego milczałaś, gdy inne śpiewały pieśni boleśnie drażniące mu serce? Dlaczego na próbę wierność jego nie wystawiłaś zdradzieckim ubóstwem swego tak? Dlaczego miast Elenai, Eloe, Thanatosem pozostałaś mieszczańską, bezbarwną, śniadaniową matką jego córki i syna? Nie będę względem ciebie sprawiedliwy. Nie chcę. Nie potrafię. A może nie mogę. Ale rozumiem. Chyba. I współczuję. Teraz. Z braku smaku wybrałeś półsmak. Z braku pełni część większą. Nie chciałeś, chyba, zaryzykować życia. Złożyć go w ofierze jak bzdurnie ginący nieznani męczennicy.
Z dylematów przed i rozczarowań po wybrałeś szczęście tu i teraz, malując Chrystusa na swój własny obraz, miast siebie na obraz Jego. Takie to wszystko pod włos, jakby bez sensu, pod górę, z obietnicą, na którą tak trudno nam doczekać. I tacy się sobie bardziej ludzcy wydajemy, gdy obietnic danych ludziom już nie chcemy dotrzymać. I nic, co boskie, nie jest nam nie obce. Czekał na to, na co nie warto było czekać. Teraz czeka, na co czekać warto, ale czego nie doczeka. Lepsza młoda kochanka niż stara żona. Lepsze rozkwitające dzieci niż przekwitający mąż. Lepsze piwo z kumplami niż z dogorywającym ojcem.
W stosunkach międzynarodowych wdzięczność nie jest walutą. Liczy się zwrot z inwestycji, a lojalność to koszt. A zatem może być miłość niepiękna, niczym lep na muchy wabiąca smakiem, co zatrzymuje na nieco dłużej, niż byśmy chcieli. Czyniąca głodnym, choć nie nasycająca. Patrzy na nią jak na przynętę i chce mieć całą, by zaraz potem odkryć, jak bardzo mu nie wystarcza. Matko pięknej miłości, módl się za nami. Być może błędnie czytam między wierszami i być może słyszę tylko to, co chcę usłyszeć. I być może nie umiem inaczej.
Ale choć nie umiem, to czytam i słyszę.
Jest to o iluzji, bezsensie życia. Im człowiek dłużej żyje, tym wie, jak to jest tak naprawdę wszystko jest względne i wszystko może być gówno warte i wszystko może być bardzo wiele warte. I tego nigdy nie jesteśmy w stanie ocenić, żyjąc.
Mało, że to, co jest gówno warte, czasem okazuje się, że było najbardziej warte.
Bardzo wiele, najbardziej warte. Tak, no właśnie, to jest ten bezsens.
To, co nam się wydawało, żeby jest gówno warte.
Miałem wrażenie, mistrzu Bogusławie, że szybko uciekłeś od dojmującego ciężaru własnych słów o iluzji i bezsensie życia, łagodząc je komentarzem o względnej wartości i bardziej jeszcze, że jednak może być wiele warte. By zakończyć rozwadniającą, bo filozoficzną refleksją. Wszak filozofować możemy o wszystkim i któż się tym przejmuje, że nie jesteśmy w stanie tego ocenić, dopóki żyjemy. Z szacunkiem pytam, czy wierzysz, że po śmierci będziemy w stanie? Odczułem jednak ten dojmujący ciężar pierwszych słów i potworny smutek w nich zawarty. Odczułem też Twą chęć ucieczki od bycia odebranym jako ewangelista tak smutnych prawd. Czyż takich prawd bowiem nie głoszą tylko życiowo przegrani? Czyż nie oczekujemy od Ciebie, że będziesz się uśmiechał do końca, że będziesz podkreślał wagę i wartość pojedynków, w których byłeś tak wiele razy zwycięzcą? Liczą się pozory w grze o pozorne nagrody. I wydaje się nam, że jeśli nawet doskonale wiemy, że to tylko gra, że rozumiemy jej iluzoryczną wartość, to pozostajemy wolni od skutków brania w niej udziału. Tak jednak nie jest. Z każdym kolejnym parawanem, każdą kolejną maską, każdym kolejnym zwycięstwem w tej grze, każdą kolejną deklaracją, jak się z tych zwycięstw cieszymy, coraz mocniej wikłamy się w jej lepkie sidła.
I coraz trudniej nam stawiać naprawdę ważne pytania. Coraz trudniej naprawdę szukać odpowiedzi. I coraz trudniej się przyznać, że ich naprawdę szukamy. Chcesz wolności do mówienia nie, oczekując od drugiego stałości w jego tak. Wolności w relacji tylko jednostronnie ograniczonej. Stałości inicjatywy przy niestałości odpowiedzi albo stałości odpowiedzi przy niestałości inicjatywy. Doskonałość pomiędzy zrodzić się jednak może tylko, tak sądzę, z doskonałości daru, który jest doskonale przyjęty. Ale czy powinienem uzależniać swoją inicjatywę od rodzaju odpowiedzi, której się usłyszeć spodziewam? Czy powinienem uzależniać doskonałość we mnie od szans na doskonałość pomiędzy? A przecież doskonałość nie ma jednego oblicza.
O które więc tu i teraz powinienem przede wszystkim zabiegać? Może właśnie o to, by już tak nie zabiegać? Zamiast ciągle działać, pozwolić, by się działo. Zamiast szarpać się niczym wilk schwytany we wnyki, pozwolić, by nam te wnyki po prostu otwarto, uwalniając nas z samych siebie, byśmy siebie posiedli. Może na tej drodze właśnie odnajdziemy wolność do nie i stałość w tak, w sobie samych i w sobie pomiędzy.